Dawaj, bo zima idzie. No limits. Ale mina. Wysoko lecą. Patrz, jaką fajną minę. Wow. Wow.
Podsumowanko, króciutko tutaj. Początek nie najgorszy, zaskoczyła mnie tutaj mina. Naprawdę na plus, mega rąbnięcie, a od połowy te ciągnące się efekty w dół. Majstersztyk, naprawdę piękne widowisko. Ale co, nagle nam zanika, co tu się stało, nie mam pojęcia. Nagle, nagle lecą pestki bardzo słabe, mniejsze, szybciej zanikające. Dlaczego? Nie wiem. Gdyby dalej tak strzelała jak od połowy, dałbym śmiało dziesiąteczkę z plusem. No ale nagle taka wielka, no bo jak to nazwać, wielka przepaść. Ósemeczka, ósemeczka z plusem to jest maksimum, co mogę dać. Jednak tutaj jest duży kaliber, wysoka cena, także no, klient wymaga. <laughs> No a niestety tutaj wypadło jak wypadło. Nie tym razem. PIROMAX do poprawki. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, hej.